Yeah, we meet maybe one of the strongest teams in Poland. We knew they were really strong and they played the way we expected. But many, many good players, and we have to be at our absolute best if we should have a chance. And when you do mistakes against a team like this, then you get punished very hard.
Przegrałyśmy ostatnie 7 minut bodajże.
Po ostatnich naszych, że tak powiem, pokazach piłki ręcznej z poprzednich 5 kolejek nie mamy się czym pochwalić. Nasza gra pozostawia wiele do życzenia, chociaż mam nadzieję, że dzisiaj publika, która przyszła do hali w Lubinie, nie narzekała na brak emocji i mam nadzieję, że my się pokazałyśmy mimo wszystko, mimo tego, że przegrałyśmy, to pokazałyśmy się z jak najlepszej strony. Myślę, że no, takie standardowe stwierdzenie, wynik nie odzwierciedla całego spotkania, ale tak też było. No, tak jak trener powiedział, kilka błędów w końcówce. Ja gdzieś tam podawałam piłkę do sprytnie zmieniającej się Kai i trenerka nie chciała mi podpowiedzieć, że ona tam wbiega. Także no cóż, no, błędy nasze zemściły się na tym, że wynik tak wygląda.
Zwycięstwo, kolejne 2 punkty, utrzymany fotel lidera, więc myślę, że to plusy tego wszystkiego. Jeżeli chodzi o przebieg meczu, na pewno w tym maratonie to był piąty nasz mecz, który graliśmy, przypominam, co trzeci dzień, po wielu kilometrach spędzonych gdzieś tam w autobusie, więc na pewno dziewczynom brakowało świeżości dzisiaj. No niemniej jednak mimo tak nieukładającego się nam meczu, w sensie zakończenia akcji, bo to był naprawdę dobry mecz w obronie, fajnie wyprowadzona akcja, zabrakło gdzieś zakończenia tego, czyli dokładnego podania bądź skończenia tej akcji skutecznie, no to doprowadzaliśmy do tego, że ten mecz był wciąż wyrównany i gdzieś wciąż przeciwnik widział szansę, że może coś ugrać, więc walczył do końca. Zadowolona jestem, 2 punkty, dobra gra w obronie, wytrzymaliśmy. Teraz mamy 2,5 tygodnia przerwy od grania, więc mam nadzieję, że pozbieramy się do następnych meczów.
No, to był nasz dobry mecz w obronie i po meczu z Lublinem na pewno pracowaliśmy nad tym wiele i myślę, że z tego możemy być zadowolone. Natomiast szkoda w pierwszej połowie, że nie wykorzystywałyśmy swoich sytuacji stuprocentowych, bo tak naprawdę w drugiej połowie mogliśmy mieć już spokój, a tak był wyrównany ten mecz. Ale myślę, że dużo fajnych, ciekawych akcji było, mógł się mecz podobać.